Jako osoba, która uczy komunikacji i umiejętności budowania relacji, a komunikacja jest w obszarze budowania relacji jednym z najważniejszych narzędzi, zaczynam zauważać coraz większy i niepokojący wpływ tak zwanej nowomowy na relacje, zarówno w obszarach biznesowych, jak i osobistych. Mam czasami nieodparte wrażenie, że inżynierowie dusz prokurują to z premedytacją, aby wzbudzać chaos i niepokój. Jaki mają w tym cel? Inteligentnym i bystrym tłumaczyć tego chyba nie trzeba. Ja nazywam się Ireneusz Osiński, jestem psychologiem, przedsiębiorcą i wykładowcą akademickim i zapraszam Cię do wysłuchania cyklu audycji, w których staram się sukcesywnie obalać mity na dobre zakorzenione w naszych głowach oraz przekonania, którym cały czas jeszcze hołdujemy. Mam nadzieję, że ta seria pomoże Ci w lepszym zrozumieniu siebie i otaczającej nas rzeczywistości oraz zainspiruje Cię do spojrzenia na sprawy oczywiste z trochę innej strony. A dzisiaj opowiem Ci o zjawisku, które jest nie tylko bezsensowne, ale może mieć szkodliwy i bardzo negatywny wpływ na język oraz komunikację. Wielki ambaras z feminatywami, czyli chaos nibykontrolowany. Język jest żywym organizmem, który ewoluuje wraz z czasem, dostosowując się do potrzeb społeczeństwa. Jednakże ostatnio obserwujemy tendencję do wprowadzania do języka polskiego coraz więcej feminatywów, czyli form żeńskich nazw stanowisk, funkcji i zawodów, które są rzekomo wprowadzane w imię równości płci. Niestety ta moda językowa jest nacechowana bezsensownością i może mieć negatywny wpływ na język oraz komunikację. Profesor Mirosław Tomasz Bańko z Uniwersytetu Warszawskiego, polski językoznawca i leksykograf, wyraża stanowisko, które wydaje się być nacechowane trochę niewłaściwym podejściem do języka. Twierdzi, że należy zmieniać polszczyznę w takim zakresie, w jakim jest to możliwe, aby powiększać w niej obszary charakteryzujące się symetrią płci. Według mnie to stanowisko jest problematyczne z kilku powodów. Po pierwsze, wprowadzanie coraz więcej feminatywów może prowadzić do nadmiernego skomplikowania języka. Polski już jest językiem skomplikowanym, a dodatkowe formy żeńskie nie tylko utrudniają naukę, ale również komunikację. Wprowadzenie feminatywów do języka polskiego nie jest procesem naturalnym, jak ewolucja języka, ale jest narzucone ideologicznie. W praktyce może to prowadzić do zamieszania i nieporozumień w komunikacji. Po drugie, ideologiczne motywy wprowadzania feminatywów są kontrowersyjne. Chociaż równość płci to ważna kwestia, wprowadzanie ideologii do języka może prowadzić do przesadnej ingerencji w sposób, w jaki komunikujemy się ze sobą. Istnieje wiele innych sposobów, w jakie można promować równość płci, które nie ingerują w język. Język jest narzędziem komunikacji, a jego głównym celem jest przekazywanie informacji w sposób klarowny i zrozumiały.
Wprowadzanie feminatywów może zakłócać ten proces, a to może mieć negatywny wpływ na efektywność komunikacji. Warto również zwrócić uwagę na to, że w literaturze, w tym w klasycznych dziełach literackich, feminatywy nie istnieją. Dla wielu osób próba zmieniania klasycznych tekstów, aby były bardziej symetryczne pod względem płci, jest nadużyciem i ingerencją w dziedziny, które powinny pozostać niezmienione. A tak na marginesie, w kontekście ideologii i wpływu na język, warto wspomnieć o słowach George'a Orwella z książki Rok 1984. W tej powieści nowomowa była narzędziem totalitarnej władzy do manipulacji społeczeństwem. Wprowadzanie ideologicznych zmian do języka jest często krytykowane jako próba kontrolowania myśli i kształtowania opinii publicznej. Jednakże nie można utożsamiać próby krytyki wprowadzania feminatywów do języka z myślozbrodnią. Krytyka tych zmian jest wyrażeniem obaw co do nadmiernego wpływu ideologii na język, a nie próbą ograniczania myśli czy wolności słowa. Język polski to skarb kultury narodowej i jego wartość polega na jego rozwiniętej i bogatej historii oraz możliwości precyzyjnego wyrażania myśli. Każda zmiana wprowadzana do języka powinna być przemyślana i uwzględniać potrzeby społeczeństwa. Wprowadzanie feminatywów może prowadzić do nadmiernego komplikowania języka, co utrudnia komunikację i zrozumienie przekazywanych informacji. Dlatego ważne jest, aby podejść do tej kwestii z umiarem i rozsądkiem. Istnieją już w języku polskim formy żeńskie dla wielu zawodów i te formy powinny być używane w odpowiednich kontekstach. Jednak nie należy narzucać zmian ideologicznych w sposób bezkrytyczny i bez zrozumienia konsekwencji, jakie mogą wyniknąć z nadmiernego wprowadzania feminatywów. Wprowadzanie zmian do języka polskiego nie jest i nie powinno być zadaniem podejmowanym zbyt lekko. Język ewoluuje naturalnie w odpowiedzi na zmieniające się potrzeby społeczeństwa, ale to proces, który powinien być zachowany w granicach zdrowego rozsądku. Ważne jest, abyśmy pamiętali, że język jest narzędziem komunikacji, a jego głównym celem jest umożliwienie skutecznej wymiany informacji. Wprowadzanie zmian ideologicznych do języka może zakłócać ten proces i prowadzić do wielu nieporozumień. Wniosek z tego jest taki, że wprowadzanie na siłę feminatywów do języka polskiego jest kontrowersyjne i może mieć negatywny wpływ na język oraz komunikację. Istnieją inne sposoby promowania równości płci, które nie ingerują w język i nie komplikują procesu komunikacji. Język polski powinien pozostać narzędziem efektywnej i klarownej komunikacji, a wszelkie zmiany powinny być wprowadzane z umiarem i w trosce o zachowanie jego wartości kulturowej i historycznej. I na sam koniec, język powinien według mnie pozostać narzędziem komunikacji, a nie polem do walki ideologicznej. Mówił Ireneusz Osiński.